Hejka, tu Mr. Yuri, a oto kolejny odcinek Zagrajmy w Drakensang. W poprzednim odcinku walczyliśmy ze szczurami i w tym także będziemy walczyć ze szczurami, by dotrzeć do źródła owej plagi. Pewnie jakiegoś szalonego alchemika, który chce podbić swój świat, to znaczy nasz świat, ale swoimi szczurami. Przydałby się w naszym teamie jakiś mag, który by umiał leczyć nas. Porządnie. Jakimiś zaklęciami. Bo, no, wiadomo. Sami wojownicy, jeden złodziej. Taki niezbyt dobry team. Okej. Jakoś dajemy radę. Super walka na początek odcinka. Przynajmniej nie będzie nudno. I bardzo się cieszę z tej okoliczności. Okej, kolejne ciosy wyprowadzają. Nie no, co za długa walka z jednym szczurkiem. Te szczury nie mają z nami szans. Okej. Za późno skill niestety walnięty. Kolejny skill. O kurde. Oho, ho. Padł. On jak zwykle pada. W końcu jest złodziejem. Okej. O kurde. To jak my... O, ale... Okej. To jest co najmniej dziwne, bo teoretycznie mamy full HP. No full, połowę. Ale padliśmy. Coś mi tu nie gra. No dobra, nieważne. Pewnie jakaś trucizna na nas działa. I każdego będziemy leczyć teraz. Wszyscy ranni. Co za zabójcze szczury. Miażdżą kości i w ogóle. Gdybym tylko umiał leczyć truciznę. No dobra, wiemy, że po szczurach pójdę się uczyć nowych skilli. Okej, wszyscy wyleczeni. W miarę opatrzeni. Ale teraz musimy lecieć dalej, nie możemy osiadać na laurach. Ładne kryształki. I widno w tej jaskini, jak na coś odciętego od słońca. Okej. Ale fokus, fokus, ho, ho. Czyżby tu się miało stać coś niefajnego?
Okej. I tak, jeżeli oglądacie ten odcinek, to chciałbym was też poinformować, że założyłem fanpage owego kanału, mój fanpage własny. I zachęcam do lajkowania jego i tak dalej. Wiadomo. Będziecie jeszcze lepiej poinformowani na fanpage'u. Okej, trzeba jednak tutaj zaradzić jakiegoś potężnego strategię. Potężną strategię, Jezu. Co ja wygaduję? Kurde, nie fajnie to wygląda. Dranor jak. Co on A szkoda, że nie słyszałem, ale słyszałem. Beautiful. Chyba. Beautiful, I'm die. Ale pięknie, ginę. O ile dobrze usłyszałem oczywiście, bo to wiadomo. O kurde. Coraz gorzej sytuacja wygląda. Ale jakoś dajemy radę. Szczury są coraz silniejsze, no nie ma co. Szalony alchemik zaczął je upgrade'ować. O ile owy istnieje. O nie, ruhlana padła. Ale to są normalnie. Cela to oni mają. Okej, nie ma co, musimy wbić sok z jednojagód. I dalej walczyć, owszem. Oczywiście. Frogrim nie pada jeszcze. O, dobra. O wilku mowa. Czarny szczuru, giń! Giń w tej chwili. Albowiem mówi to Mister Yuri, krasnolud z rodu... Nie wiem, z rodu tarczy strzałki. Kurde no, to on to ma cela. Nie mamy żadnego już w sumie pota. Smarowidło do broni może użyjemy. To chyba byłoby najlepszym pomysłem w owej okoliczności. Ale użyj to, użyj. No. Użył to? No, użył i bardzo dobrze. O Jezu, co za celność. Ja, ale celność. No wreszcie. Jak tak można nie wcelować?
To jest właśnie ten minus tego typu systemu walki, że postać czynnikiem losowym potrafi... Oni się ruszają. No, postać czynnikiem losowym potrafi przegrać najłatwiejszy pojedynek. I w tej grze nie tylko trzeba mieć skilla, bo wiadomo, skilla trochę trzeba mieć w każdej grze. Ale i też farta, bo to wiadomo, mogliśmy im sprzedać krytyki i wszyscy by poginęli. A u nas by nikt nie zginął, co najwyżej Dranor. A mogliśmy właśnie skończyć taką walką, a mogliśmy nagle teraz przegrać. Wszystko się mogło stać. Ruhlana, zacznij od siebie. Potem od Frogrima. A potem Dranora. I tak w sumie nieważna jest kolejność, bo każdego będzie trzeba uleczyć. No w sensie jej skill w uleczeniu już jest tak duży, że za każdym razem już ulecza. Bardzo dobrze. Wiecie co? Jeszcze w tej grze mi brakuje takiego częstego zmieniania zbroi. No. W sumie nasza postać zaopatrzyła się tylko w lepszy topór od początku gry. Albo to ja mało wiem o tej grze i po prostu nie umiem sobie znaleźć lepszego toporu. Albo no po prostu nie ma, no bo w sklepach nie znalazłem żadnego w sklepach lepszego. O kurde, niepowodzenia. Nie znalazłem lepszego toporu w sklepach. Może zbroja, coś tam może jakieś elementy były, ale ja nie znalazłem takich. Oczywiście, jeżeli chcecie mi powiedzieć, możecie powiedzieć. Ja się nie będę gniewał z tego spoilera, bo to będzie raczej coś o dynamice tej gry i technice, niż o fabule. A wiadomo, takie rzeczy można zdradzać. Gdzie co kupić. Okej, od razu może skilla walniemy, żeby nie było tak jak wcześniej. Skilla mu walni. Tak, na partyzanta z wyskoku i nie traf, super. Dobra, może już bez fokusowania, ale każdy będzie używał skilli. Widzicie? Nie sfokusowaliśmy, każdy używa skilli, o wiele lepiej to wygląda. Czyli jednak trzeba nad tymi taktykami trochę lepiej myśleć, niż tylko po prostu wszyscy na jednego i tak dalej. Okej. Padł kolejny, został ostatni, tu już nie da się nie fokusować. I ciach. A, jak zwykle nie trafił. Ale okej, możemy iść dalej. Ale nim to zrobimy, Ruhlana uleczy nas. Albowiem ona jest zielarką i umie wszystko uleczyć. Czemu ona nie leczy? Lecz.
O, niepowodzenie, jak tak mogła? Aha, jesteśmy podczas walki, dlatego pewnie to coś nie działa tak jak powinno. Okej, czyli pójdźmy jeszcze kawałek przed siebie. Być może jakiś przeciwnik się zbugował. O, chociażby ten. I po prostu walka cały czas trwa. Przez co właśnie trudno nam się uleczyć. A to już jest łatwy cel. Ten też nie będzie zbyt trudny, ciach ciach. Krytyk ładny mu weszedł. Okej, możemy zacząć leczyć. Frogrima, pełno tu nietoperzy. Latających mi w kamerę. Chcą być na YouTubie. Okej. Idziemy dalej. Oby to był już koniec, bo mam dość tych lochów. Chociaż no. O kurde, zapomniałem też, jak długo ma trwać odcinek. Zapomniałem. Ach, chociaż. Po co? O kurde, trawa tu rośnie. Tu się już robi coraz dziwniej. Teoretycznie do trawy potrzebne jest słońce, nie? Chlorofil. I wiecie, ta fotosynteza, hemoglobina, mistyfikacja, taka sytuacja. Dobra, to już jest stare. Okej, no to jak mówiłem, bez fokusowania. Każdy skilla będzie używał jakiegoś. O kurde, ruhlana chyba się wszystkie na nią uwzięły, skoro tak szybko padła. A to jest zły, niestety, zła wiadomość, ponieważ, jak każdy wie, tylko ona umie leczyć. Ale jakoś dajemy radę, nie jest źle. Frogrim, użyj skilla, bo jeszcze chyba ani razu go nie zrobiłeś podczas tej walki. I znowu użyj skilla. Yuri, ty też użyj skilla. Dobra, dajemy radę w sumie. Ta walka wygląda trochę monotonnie, szczególnie, że dość często pudłują bezsensownie, a te szczury jakoś mają nawet dobrego cela w porównaniu do nas. Chyba powinniśmy pójść w jakąś z jakiegoś zręczność albo strange. Nie, strange nie. Zręczność. O kurde, tu, ja tu chciałem to nacisnąć. Ciachajcie go, owszem. Ciachajcie go soczyście. Dobra, padaj. Mamy kolejne zwycięstwo za sobą.
Na szczęście Rulana wstała, może już się wyleczyć. A jak się wyleczy, uleczy Dranora. Niepowodzenie, no to super. Przynajmniej uleczyła sobie poważną ranę. Czyli w sumie to nie jest takie stuprocentowo niepowodzenie. Okej. I dobra, Dranor wyleczony. Leczenie ran. Ciekawe, ile bym zarobił na tych szczurzych ogonach. Z racji, że to jest coraz trudniejsze, lepiej zapiszę w razie czego. I widzę kratę. Czyli może to jednak prawda, że jakiś szalony alchemik tutaj coś robi. I wchodzimy do jego piwnicy w tej chwili. Do piwnicy szalonego alchemika. Nie zdziwiłbym się. Okej, a może to tylko taki kawałek, przejście takie. Szczurom się nie chciało kopać tunelu, więc sobie zrobiły takie skróty przez kanały. Bo to właśnie tak wygląda. Middle Mish. Drewnianą beczkę oczywiście rozwalimy. Oni to są tacy jak checkpointy. O, nawet niezłe rzeczy w niej były. Okej, na razie niczego nie potrzebuję. Rozwalimy kolejną beczkę. Ale w niej nie ma nic ciekawego. Może w owej będzie coś? Herbata z pozłotki. Owszem, przyda się. Rozwalimy to, to i to. Nóż. Nie chcę noża. Nie chcę wnyków. Wodę ze strumienia sobie wezmę. Pewnie do potów się przyda. A idziemy dalej. Idziemy coraz głębiej. Jeszcze raz zapiszę, żeby nie musieć rozwalać tych skrzyni. Oho, ho, te kryształy są już coraz fajniejsze. Okej. Tutaj fokus jednak. Z racji na to, że jest ich mało. A kiedy jest ich mało, przydaje się jednak ten fokus. Kiedy jest ich dużo, jak każdy walczy z tym, co go atakuje, jest najlepiej. I najlepiej fokusować się do chwili, kiedy będzie wyrównana szansa, czyli 7 szczurów, nie wiem, 4 szczury, 4. O, autosave. Czyli myślę, że będzie boss. Czyżby to będzie szalony alchemik z Ferdok? Czarny wilczy szczur. To jest. No póki co nie widać, żeby to było coś łatwego. Ale weźmy ich po kolei, może nie wbijajmy od razu. Tam i tak wszystkie już przybiegły. Zleciały się, jak psy na kości. Okej.
Kolejny szczur padł. Co? Padłeś? Jaki nubak. Jak tak można? To jest frajer. Szybko oni padają, bardzo szybko. Aż za szybko. A szkoda, że te krasnoludy, ten middle moth nam nie pomaga. Oczywiście Ruhlana pomoże Dranorowi. Wyleczy jego ciężkie rany, pęknięcie czaszki i złamanie obu mostków. Chociaż człowiek ma jeden mostek, <laughs> nieważne. Okej. Wszystko wyleczone, Jezu. Będę musiał się gdzieś uleczyć. Nie wiem, jakoś zapłacić. No niby był autosave, ale jakoś nie widać bossa. Może to są tacy strażnicy idący za atak. Najpierw pokonaj nas, a potem dotykaj bossa. Ale kurde, nie mogę się nadziwić, że tu trawa rośnie. W jaskini? Przecież tu słońca nie ma. Jakieś roślinki w ogóle. Okej, nagle wszystko stracił. W mgnieniu oka szczurek poszedł do szczurzego nieba. Oczywiście zapiszę, bo coraz bardziej się boję. I no coraz jest trudniej, chociaż tutaj przed chwilą właśnie gra daje nam jakieś takie małe wytchnienie. O kurde, ile ich jest! Ostro tu jest. Ty ciachaj, ty ciachaj, ty ciachaj i ty ciachaj. Wszyscy ciachajcie. Powinienem fokusować się na jednego, żeby wyrównać liczebność. A dobra, nieważne. W sumie nie trzeba bardzo, bo już prawie wszystkie są na dobicie. Patrzcie, już jeden dobity. Zaraz kolejne zostaną dobite. Frogrim ma bardzo dużo many tej swojej, co mnie bardzo pociesza, bo przynajmniej wiemy, że on może dużo dobrych skilli walnąć. No dobra, to coraz gorzej wygląda. Tutaj jednak zacznie walić. I teraz się skupmy na tym, wszyscy na tym. Okej, no damy radę. Ale no, przez chwilę wyglądało to nieciekawie, ale jakoś